Blisko 70 zawodników wzięło udział w zawodach XC Kudowa, których start miał miejsce w Parku Zdrojowym w Teatrze pod Blachą. Zawody tego typu umożliwiły udział nie tylko zawodnikom, ale i widzom. Trasę pokonywało się kilkukrotnie w dość krótkim odstępie czasu, dzięki czemu publiczność mogła zobaczyć wszystkich zawodników w akcji na najciekawszych odcinkach trasy.
Clue to są te najmłodsze kategorie. Tu mamy zawsze pełną obstawę, że tak powiem. Dzieci to jest naprawdę coś, co cieszy. I tu mamy naprawdę bardzo dobrą frekwencję. Zawody faktycznie przesunięte. Wcześniej pogoda była mało sprzyjająca, więc jakby przesunęliśmy aż o miesiąc, nawet z kawałkiem. Ale jak widać, opłaciło się, bo mamy piękne słońce.
Super, Wisła 1200 na gościnnych występach na zawodach XC. Dawno tego nie robiłem, a w Kudowie i piękna pogoda, i piękne miasto.
Trasa jest elegancka, bardzo fajna, techniczna, taka dosyć trudna, no interwałowa.
Trasa piękna, trudna, <laughs> wymagająca, plus jesienna atmosfera, więc liście, na szczęście bez błota, bo pogodę mamy piękną, idealną na takie zawody. Wspaniała organizacja w pięknej Kudowie. Zapraszamy wszystkich, nie tylko na te zawody XC Kudowa, ale również turystów do odwiedzania naszej pięknej Kudowy. Trzeba ją poznać i zobaczyć. Zapraszamy.
Trasa trudna, ale nie bardzo trudna. To jest pętla 4 km, 180 metrów przewyższenia na pętli. Trzeba po prostu wjechać na górę parkową i z niej zjechać, tak najprościej rzecz ujmując. Techniczna, naturalna, kupa frajdy, myślę, po prostu, jakby naprawdę kupa fajnej zabawy. To było najważniejsze dla nas, żeby się po prostu dobrze bawić.